Minęła osiemnasta czterdzieści pięć, czas na Kurier Mazowiecki. Natalia Nowak-Podbrożna, dzień dobry, zapraszam. Przed Zamkiem Książąt Mazowieckich w Ciechanowie Prawo i Sprawiedliwość przedstawiło swojego kandydata do Senatu z okręgu numer trzydzieści dziewięć, obejmującego pięć powiatów północnego Mazowsza: ciechanowski, mławski, płoński, przasnyski i żuromiński. Jest nim obecny starosta przasnyski Krzysztof Bieńkowski. Więcej w relacji Moniki Szyperskiej.
Do wyborów pozostało trzydzieści siedem dni. Podczas dzisiejszej konferencji prasowej kandydata Prawa i Sprawiedliwości z okręgu trzydziestego dziewiątego do Senatu Krzysztofa Bieńkowskiego poparli posłowie Zjednoczonej Prawicy.
Prawo i Sprawiedliwość ma jedynego kandydata, który chce zmieniać ten okręg, który chce prezentować potrzeby mieszkańców właśnie w parlamencie. I ważna jest też dobra współpraca zarówno w Sejmie, jak i w Senacie z rządem Rzeczypospolitej, tak żebyśmy mogli nasze postulaty Prawa i Sprawiedliwości wprowadzać realnie w życie, bo liczą się czyny, nie słowa.
Zna doskonale ten okręg jako samorządowiec, jako starosta powiatu przasnyskiego. Doskonale też kojarzy wszystkie te sprawy, które dotyczą właśnie tych powiatów, które wchodzą właśnie w skład okręgu trzydziestego dziewiątego, bo identyfikuje się też z obozem Prawa i Sprawiedliwości, bo wie doskonale, co to jest przywiązanie do tradycji.
Udało się wiele zrealizować, inwestycji, wesprzeć również samorządowców, bo to jest bardzo ważne, aby dobrze współpracować pomiędzy samorządem a pomiędzy rządem, ale jeszcze lepiej, jakbyśmy współpracowali dobrze z Senatem. I tą gwarancję daje Krzysztof Bieńkowski.
Pozyskuje szereg środków na realizację zadań samorządowych z dziedziny infrastruktury sportowej, drogowej.
Nie mamy w Polsce już tego skrajnego ubóstwa najmłodszych. Także z tego jestem bardzo dumna.
piętnastego października wybierzemy stu senatorów i czterystu sześćdziesięciu posłów. Monika Szyperska, T V P trzy Warszawa.